Przede wszystkim jestem artystką, badaczką naturalnych materiałów i też edukatorką, bo bardzo lubię pracować z ludźmi i pomagać im odkrywać nowe możliwości w pracach twórczych. I zaistniała Galeria Sztuki Szary Ganek w Pruszczu Gdańskim. Miała bardzo dobre odebranie przez lokalnych i nie tylko lokalnych mieszkańców. I to rzeczywiście czujesz, że chcesz robić jeszcze więcej i też chcesz się dzielić tym. I w ogóle taki składnik e, życia naszego e, jako wyrażenie siebie w twórczości jest bardzo ważnym składnikiem. Człowiek otwiera przede wszystkim sam siebie, a prowadzący zajęcia e, po prostu ma niesamowitą radość z tego, że pozwolił człowieku e, dotknąć tej radości, na która naprawdę jest bardzo, bardzo ważna. To był mój jakby główny taki motywator z tym, żeby rozszerzyć i zrobić dostęp do tego radości. Nasza oferta to byli dość różnostronnie, unikatowe, autorskie też powiem, tematy warsztatowe. Kolejny segment naszych działań, czyli pierwszy był to takie warsztaty manualne technik nowoczesnych, połączenie z tradycyjnymi technikami rękodzieła i też ten składnik jak gdyby terapeutyczny, jak gdyby art-terapii, to trochę z godem powstał ten, otworzyliśmy taką sekcję muzyczną i już od kilka lat występuje i tutaj regularnie ćwiczymy właśnie w tej sali nasza grupa śpiewających, grających przyjaciół Bóbr i Kos. No też staramy się jakoś e, dać każdemu sposób na wyrażenie swoich tych twórczych potrzeb. I to jest naprawdę wesoło i miłe i ja sama się cieszę, jak widzę, że udało się stworzyć pewny, pewną sytuację, kiedy grupa, e, po prostu człowiek czy grupa ludzi może odczuć samorealizację w takim niby to banalnej sprawie twórczość, bo takie już banalne i ale bardzo ważne. Wydawnicza nasza działalność jest dla nas bardzo ważna. Planujemy jak najbardziej rozszerzać ten kierunek. Pierwsza nasza książka pod tytułem Ślady wysokich drzew. Ogród oliwski w technice druku botanicznego. Książka zawiera niebanalne, ciekawe informacje, które naprawdę ciekawe warto poczytać. Również cztery, cztery projekty dla samodzielnego wypełnienia w warunkach domowych. Pisać, dzwonić, przychodzić do Szarego Ganku. Można nabyć tą książkę. Naprawdę unikatowe wydanie w języku polskim. Następne nasze wydanie to album konkursu Srebrna Spinka. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku zrobiliśmy pierwszą próbę organizacji czegoś innego, nie warsztata, nie koncerta, a tylko konkursa. Był to ogólnopolski konkurs i jest to zresztą koncepcja plastyczno-literackiego konkursu Srebrna Spinka, gdzie każdy w, w dowolnej technice twórczej, bądź to plastyka, bądź to literatura, może opisać coś dla siebie ważnego z historii swojej rodziny, co ma raczej wartość sentymentalną. I na ten temat stworzyć e, swoją pracę. Niedługo e, ogłosimy drugą edycję e, konkursu Srebrna Spinka. E, Rozszerzymy trochę koncepcję, o co chodzi w tym konkursie, ale najważniejsze, że laureaty konkursu, prace laureatów i opowieści laureatów e, zostaną e, wydane w pięknym albumie i album rzeczywiście wzbogaci e, rodzinny archiwum obdarowanej osoby.